Głubczyce, miejscowość, w której się urodziłem. Stwierdziłem, że nie może pozostać bez pasji, bez formy pracy, którą się zajmuję, czyli tańcem. Aczkolwiek skończyłem Politechnikę Koszalińską o profilu komunikacja cyfrowa i taniec miał być tylko dodatkiem. Okazało się, że gdyby tak się zdarzyło, że dostałbym pracę jako programista, to prawdopodobnie minąłbym się z pasją, minąłbym się ze swoim, można powiedzieć, powołaniem, bo ta praca z dziećmi i przekazywanie im swojej wiedzy, i na co też powoduje dalszy rozwój swój własny, bardzo mnie motywuje i pozwala żyć pełnią życia. Także jest to coś, co znalazłem dla siebie jako receptę na życie i jestem z tego bardzo zadowolony i będę to robił do końca swoich dni.
To znaczy taniec w różnych momentach i ja odkąd pamiętam, to zawsze tutaj był, ale jeśli chodzi o współpracę z panem Tomaszem, no to już będzie gdzieś 8-9 lat chyba gdzieś, tak, bo ja takiej ścisłej rachuby nie prowadzę, ale no ładnych parę lat już nam przy tym zeszło, bo zaczynaliśmy od jednej sali tanecznej, która totalnie była tak po prostu troszkę zaniedbana, drugiej było w ogóle tam dziwne takie pomieszczenie, a teraz są dwie sale taneczne, no i są praktycznie cały czas użytkowane. No i potem już żeśmy zaczęli również robić i na sali widowiskowej też pokazy taneczne i kilka razy przy Dniach Miasta, także ludzie w Głubczycach wiedzą, że dzieci głubczyckie tańczą, aczkolwiek myślę, że chyba jeszcze nie do wszystkich docierają informacje o ich sukcesach.
Wtedy pamiętam, jeszcze było gumoleum z takim pęknięciem na środku, dziura w podłodze, lustra były składane, tak jakby ktoś je z szafy wymontował, ale jakieś już lustra były, więc warunki generalnie na samym początku nie były za ciekawe, ale była sala taneczna, było miejsce, w którym można tą pasję i tą formę ruchu, kultury i sportu rozwijać. Więc zaczęliśmy współpracę. Szło na początku strasznie, strasznie ciężko, dlatego że raz, że no ja mówię, ja jestem trenerem, jestem tancerzem, jestem pasjonatem tego, co robię, ale nie radzę sobie z kwestiami marketingowymi, nie wiedziałem, jak to rozpromować. Zwykłe plakaty nie przynosiły praktycznie efektów. Grupy były 4-5 osobowe, niektóre grupy dziecięce nawet 3-osobowe, ale cały rok przyjeżdżałem do Głubczyc 2 razy w tygodniu autobusem z torbą na plecach, prowadziłem te zajęcia. Miałem taką pewność, że właśnie tutaj w Domu Kultury, w Miejskim Ośrodku, dzięki współpracy z panem dyrektorem właśnie jest szansa, że to kiedyś na pewno zaowocuje, zakiełkuje. I rzeczywiście.
Łączymy w dół. Raz i wali.
Jak na przykład się gra w szachy albo coś, no to się tylko siedzi, się nudzi. No a w tańcach no to możesz jeździć na różne zawody, możesz coś zdobywać.
Do tańców zachęciła mnie moja przyjaciółka Nikola. Zajęcia są bardzo ciekawe, fajne, ładne układy.
Daje poczucie pewności siebie, jest się bardziej otwartym przez taniec. Naprawdę jest interesujące.
Ja powiem tak, ja się cieszę z każdej formy, która wychodzi, na którą przychodzą ludzie, bo to coraz trudniej. Ja się cieszę, że rodzice, bo to naprawdę wymaga od rodziców bardzo wiele poświęcenia. Moje dzieci akurat nie chodzą na taniec, ale obydwoje chodzą do szkoły muzycznej, chodzą na innego rodzaju też zajęcia w innych miejscach i wiem, ile to od rodziców wymaga poświęcenia, ile czasu, no i również nakładów, bo czy stroje, czy wyjazdy na zgrupowania, na obozy, czy choćby nawet właśnie zajęcia, to są naprawdę tutaj wielkie brawa dla rodziców i dla tych, którzy po prostu przyprowadzają dzieci na taniec, ale też dla tych, którzy na jakiekolwiek zajęcia dzieci wysyłają. Ja nie mówię koniecznie do Domu Kultury, tylko żeby dzieci miały jakąś alternatywę do komputera i do telewizora po prostu. To ja każdej takiej formule i formie przyklasnę i każdej pomogę, bo ci, co mnie znają, to wiedzą, że należę do ludzi, którzy raczej nigdy nie przeszkadza, tylko zawsze jak tylko może, to pomoże.
Bardzo pomaga, poprawił swoje zdolności fizyczne, wyniki na WF-ie także. Oczywiście sprawność jego się znacznie podniosła. No, tężyzna fizyczna w ogóle jest ekstra.
Mniej więcej już chodzi od ponad roku czasu, czyli już jak gdyby drugi sezon taneczny. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego kursu, dlatego że dziecko się bardzo rozwinęło, jeżeli chodzi o swój ruch manualny. Generalnie bardzo to sprzyja jego rozwoju fizycznemu, intelektualnemu i również towarzyskiemu. Spotyka się z dziećmi, z którymi się integruje, bardzo fajnie wpływa na jego rozwój.
Myślę, że no nie wiem, mi to akurat daje niewielką, niesamowitą frajdę, możliwość nauczenia nowych kroków i później ewentualnie gdzieś wyjazd na jakąś salsotekę i pobawić się, wykorzystać swoje umiejętności, które się tu nabyło akurat.
W sumie chyba głównie nie mogłam tak opanować tych ruchów w ogóle, ruszać się całym ciałem i tak, jak to Tomek zawsze mówił, takie klocki, które musiały się oszlifować, a dopiero później w miarę upływu czasu, jak widziałam, że mi to wychodzi jednak, no to tak przekonywałam.
Cieszę się właśnie, że Głubczyce się już tak rozwinęły, że znajduje się tu miejsce tak, że mogę mieć tu własną grupę, prowadzić dla nich też zajęcia. Mogę przyjeżdżać tutaj na trening własny, gdzie Naprawdę poziom jest taki, że sam się mogę jeszcze naprawdę bardzo wiele nauczyć. Poziom innych trenerów. Nie jestem w stanie powiedzieć nic oprócz tego, że są wspaniali i w sumie to im zawdzięczam wszystko, co potrafię i wszystko, co teraz przekazuję dalej. Współpraca między nimi wygląda w ten sposób, że jednak każdy specjalizuje się w swojej dziedzinie, która przenosi się także na inne rodzaje tańca, bo przykładowo nieraz wykorzystujemy w salsie elementy jazzowe, czy w baczacie elementy hip-hopowe, czy poppingowe, nie wiem, na przykład do merengue. Także wielostylowość jak najbardziej jest tu zalecana.
Powiem taką rzecz, jak się okazuje, że nie ma zajęć, bo coś tam, to Judyta jest zmartwiona, to co ja będę robiła, zamiast wypocząć coś tam, coś tam, to że nie będzie mogła potańczyć sobie. Więc tak ten taniec zaważył na jej życiu i myślę, że na życiu i na funkcjonowaniu no, wielu, wielu, wielu młodych ludzi, którzy tutaj chodzą na te tańce już od 7-8 lat. Po prostu nie wyobrażają sobie funkcjonowania bez tańca.
Zaczęło się od tego, że babcia mnie zapisała tutaj na zajęcia. Początkowo może na początku nie chciałam chodzić na te zajęcia, ale potem coraz lepiej, coraz lepiej mi to wychodziło, aż w końcu no już polubiłam to bardzo i się, można powiedzieć tak, że się od tego uzależniłam. Taniec ma magię taką, że po prostu możemy wyrazić siebie, swoje emocje, no możemy pokazać wszystko to, co czujemy i jaki w ogóle jesteśmy.
Nie ma instruktorów, którzy jakoś tak nie chce im się tego robić, albo poprzez to, że są tacy leniwi jakby, to na nas przychodzić. Nie, cały czas jesteśmy zdeterminowani i cały czas patrzymy z otwartymi oczami i buzią na instruktorów, którzy nas uczą. Głubczyce są malutką miejscowością. No i przyszłam na drugi dzień na zajęcia i tutaj taka anegdotka, że przyszłam z mamą i podeszłyśmy z mamą do instruktora i zaczęła się rozmowa i nagle pan Tomek mówi, czy cieszę się, że przyprowadziła pani swoją wnuczkę, a mama taki wzrok, to jest moja córka, <laughs> więc tak śmiesznie, no i tańczę od 8 lat i kocham to robić.
No sądzę, że nauczyłem się dużo pokory, walczyć o swoje, jak ćwiczyć, panować nad sobą, no i tak dużo takiej świeżości w życiu to tak wniosło moje, tak nie wiem, gdyby nie taniec, to tak nie wiem, co bym robił, tak szczerze to.
Przywożą mnóstwo medali z Mistrzostw Polski, z pomniejszych zawodów i z Mistrzostw Europy, świata, także gdyby nie ten krok, gdyby nie to, że nasze drogi się gdzieś tutaj skrzyżowały, to na pewno nie udałoby się tego tańca w takiej, a nie innej formie tutaj propagować i w takiej małej miejscowości w sumie wyłonić mistrzów aktualnych świata, Polski w różnych stylach tanecznych.
Rise me days of silk and down, hang it with fur and purple dyes, carve it in doves and pomegranates and peacocks.